Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam Was po raz kolejny w naszym wyzwaniu. O proszę, nawet tantiemy na wejście, <laughs> niezbyt dużo, ale może być i tyle. Zobaczmy, co tu się dzieje. Słuchajcie, dziewczyny wzięły wolne w szkole, ponieważ one już dostały szóstki. O nie, nie gadajcie. Ty masz szóstkę, a ty piątkę. A możesz iść do szkoły? Czy już nie? Bo ja jej kliknęłam, słuchajcie. O, nie może, ale gafa, słuchajcie, kurczę. Bo spojrzałam tylko w sumie na nią i zobaczyłam, że ona ma szóstkę. I przez to po prostu później pograj sobie. I przez to dałam im wolne, kurczę, no niemożliwe. Niedobrze. No trudno, no to i tak musimy poczekać do jutra. Słuchajcie, jest wtorek, jest rano, także no właśnie dziewczyny przez to nie poszły do szkoły, bo chciałam, żeby wszyscy zostali, bo myślałam, że już zrobimy urodzinki i chłopakom, i dziewczynom, a tu niestety taka gafa, <laughs> jak zwykle ja to nic nowego, u mnie jak zwykle po prostu nadal to samo. Gafa za gafą, nie potrafię chyba jednego normalnego odcinka przeprowadzić, <laughs> ale to nic, trudno. Dobra, maluj, maluj, bo masz słabą zabawę i mamy dosyć mało kasy. Ostatnio był taki mały kryzys, słuchajcie. Ty już zdobyłaś, tak naprawdę ona już może mieć urodzinki, bo ona ma 5. poziom, odpowiedzialność i wbiła tutaj, wiecie, szóstkę, no także ona może mieć, tylko że na nią musimy jeszcze poczekać, ona już wbija 5. <clears throat> Odpowiedzialność też ma, no super, ale nie ratuje mnie to. <laughs> Kurczę, jakbym wiedziała, to bym naprawdę ją wysłała do szkoły. Dobra, ty, koleżko gumowy, weź jeszcze sekundę, czy ty już zdobyłeś? Nie zdobyłeś, Boże, no tak mało ci brakuje, no nie, nie żartuj, 99%. Myślę, że już. No i super. I chłopaki chyba już mają wszędzie piątki, także słuchajcie, chyba robimy im urodzinki. Aha, jeszcze czekamy na ciebie. No dobra, to jeszcze chwilę poczekamy. Ty skorzystaj sobie tam z nocnika, jesteś bardzo, bardzo śpiący, to nie wiem. No dobra, to połóż się na chwilę, najwyżej twój brat będzie miał pierwsze urodziny. No dobra, to ty przestań już tam sobie rozmawiać, bo ona miała słabe towarzystwo, także dałam jej, żeby sobie rozmawiała na komputerze z kimś tam. Aha, tu kładziesz ubrania, no dobra, niech będzie. Ty nadal malujesz, już się coraz lepiej czujesz, ty też się dobrze czujesz, uczysz się. Ty sobie grasz 5. poziom, gratulacje chłopaki. Chłopaki mają urodziny, także znowu w sumie zaczynamy praktycznie od urodzin. Słuchajcie, otwieramy, czy mamy tutaj jeszcze jakiś w miarę przydatny... O, Ciasto czekoladowe 6 dni. 9 godzin do zepsucia. No dobra, słuchajcie, może zdążymy. <laughs> Chodź, chodź mama. Mama skończyła? Super, także niech to sprzeda. Dwa koła, spoko. Chodź tutaj, ty się po prostu przebierzesz. Ty też idziesz, to bardzo dobrze. Wyśpicie się już jako małe dzieci, także spokojnie, spokojnie, nie zapomnę o was. Stroje, zmień strój i na jakiś tam codzienny. Ten bardzo lubię, więc <laughs> w tym. I chodź tutaj. Gdzie to jest? Postarz Sima. A nie, pomóż zdmuchnąć świeczki. Pomóż zdmuchnąć świeczki Tomasz. Nie, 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 teraz nie mamy czasu. Ty już wstań i możesz tutaj przydreptać. Mama ci też pomoże wtedy. Dobra, się tylko zerknę, co tutaj... Aha, ty się dobrze czujesz, uczysz się na tablecie, to dobrze. Ty jak wstaniesz, to oczywiście siusiu tutaj będzie. Stop, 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 żeby tam mi się nie postarzyli za... O matko, no co ty tu mi śmiecisz na samo wejście? Okej, i ty jeszcze dodasz tutaj świeczki urodzinowe, bo zaraz jeszcze będziemy drugiego postarzać. Uwaga, uwaga, ciekawe jaka będzie cecha. Połóż, nie, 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 nie połóż. Raz, dwa, trzy. Porywczy. Super. Uwaga, losuję aspiracje. Stop. Umysłowe mogą być umysłowe. Super, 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 super. Prezenty, super. No dobra, chodź młody, możesz się położyć spać w takim razie. Jak już się lepiej czujesz. Co się dzieje? Aha, bo ty miałaś go po prostu postarzyć. Właśnie, dodaj najpierw świeczki. Tak, dodaj. I teraz pomóż przy świeczkach Tobiaszowi. Tobiasz, jak tam? Dobrze. <laughs> Wiem, że jesteś bardzo, bardzo zmęczony. Już się za chwilkę, za chwileczkę, za kilka minutek położysz. Dzidzio mała, chodź. Urodzinki, Tobiaszek. Uwaga, uwaga, ty dodasz jeszcze raz tutaj świeczki. O matko, już zaczyna się <laughs> popołudnie, także słuchajcie, teraz będzie słychać więcej motorów i samochodów, ale niestety nie mam kiedy indziej nagrywać. Aktywny, super. Uwaga, stop. Też umysłowe? No nie, może coś innego. Jeszcze raz uwaga, uwaga, stop. Help. <laughs> Ciężko się tak losuje. Uwaga, uwaga, stop. Kreatywne mogą być. Były najbliżej chyba. Kreatywne i aktywne, nie wiem, czy to się będzie jakoś łączyć, ale trudno. Najwyżej jakoś sobie poradzimy. <clears throat> Dobra, teraz ty też możesz się położyć, możecie trochę odespać. Proszę bardzo, ty. Czy ty, sprzątaczko, jesteś poważna, czy niepoważna, czy jaka?
Pisz łącznie, aha. No, weź to wyrzuć ty chociaż. W takim razie. Skoro ona tego nie robi. Słuchajcie, co by tutaj dalej? Coś miałam tu robić i w sumie nie pamiętam. No właśnie, to może po prostu będziemy dalej pisać. Może coś jeszcze napiszemy. 5 dobrych książek, o kurczę. Tutaj teraz co możemy zrobić? Wziąć pocztę. Weźmiemy. No dobra, no to będziemy coś tu pisać, słuchajcie. Tylko że ja nie mam pomysłów na nazwę książki. Możecie mi napisać w komentarzu, jeżeli macie jakąś propozycję, to napiszcie, jaki rodzaj książki mam wybrać i jaki tytuł. <laughs> Bo jest to dla mnie ciężka. Książka motywująca. No dobra, niech będzie motywująca, skoro jest pewna siebie. Ty co robisz? Ty się zaraz zasiusiasz, moja droga, także <laughs> chodź tutaj. Skorzystaj. Chodź. Możesz tam sobie wziąć prysznic, no i cóż, no pff, nie wiem, musisz czekać na siostrę, nie wiem co teraz. Jak to zrobić, żeby to w ogóle... Co by tu napisać? Jak przeżyć bycie matką? Bycie matką. Okej. Okej. Niech będzie taka <laughs> motywująca książka. Dobra. Boże, no i nie mam co z tymi dziewczynami robić, kurczę. No nic, jestem w rozterce, mam rozterkę, po prostu nie no. Dobra, wstawiaj się, nie mogę się wysłowić. Wstawaj, siku, to chciałam powiedzieć. <laughs> Ty co robisz? A, ty się tutaj pindrzysz, pindrzysz, dobra, niech będzie. Wy sobie jeszcze odsypiacie, to bardzo dobrze, ty jeszcze w miarę się dobrze czujesz, także mam nadzieję, że wbijesz ten drugi poziom, żebyś już mogła z klocków korzystać. A ty jak zrobisz siku, to też będziesz się tu jeszcze trochę kształtów uczył, bo ty zacząłeś, ale bardzo mało. Także jeszcze ci troszeczkę brakuje. Słuchajcie, no my piszemy książkę, no cóż. No cóż by tu więcej powiedzieć. A ty te ciuchy to wiesz, wyładuj i odłóż pranie. I wstawisz to. Proszę bardzo, włóż do pralki. To możesz też odłożyć. Odłóż pranie. No dobra, to odłóż. No i nie wiem, kurde, co by tu z tobą. Może zadzwoń gdzieś, bo masz słabe towarzystwo, no to zadzwoń. Może do Oliwiera. Proszę, rozmawiaj.
Do Olafa od razu zapytaj się, czy się kłócą, czy nie. <laughs> I jednego, i drugiego zobaczymy, co nam odpisze. No dobra. To co, przyspieszamy trochę. Pilnujemy tutaj dzieci, co oni robią. O, już widzę powoli tutaj coś wbiła, czy nie wbiła? Wbiła, to dobrze. Ty sobie też skorzystasz tu z nocnika. Jejku, gdzie to niesiesz? Gdzie? Później jeszcze chwilę tutaj obejmiesz też koteczka, pogadasz z koteczkiem. O, i później możesz iść spać. Okej. Dobra. Słuchajcie, czyli chłopaki już są podrośnięci, że tak powiem, więc nasz Urban może spać tutaj u nich w pokoju. Ale już dobra, na razie siedzi tu, to niech będzie. Aha, i robicie się głodni troszkę powoli. Ciekawe. Coś wam później wyjmę, ale na razie. No. A tobie nie rośnie przy tym zabawa? Kurczę, no szkoda. Szósty poziom, no gratulacje. Ale też możesz na przykład do kogoś zadzwonić, sobie pogadać, do Rafaela, do Pauliny, do Sabiny jeszcze nie możesz. Aha, i więcej nie możesz. Aha, jeszcze może do Piotra. O, proszę bardzo. Do tych osób możesz podzwonić. Ty, jak tam? A włączysz to od razu? No, to by było dobrze, jakbyś się włączyła. Może przyjdziesz pobiegać sobie tu, no nie wiem. Wy ty też, może obie pobiegacie sobie tak dla, wiecie, dla kondycji. Dobra. Trochę tu jeszcze jedziemy z tym. A wy, czy ty w ogóle dzisiaj się wysikasz, czy nie? Bo ty to musisz zdobyć ten poziom. Wiem, że jesteś głodny, ale to zaraz. Zaraz, zaraz. Ty jeszcze chwilę tutaj, wiesz, z misiem. I dam wam coś do jedzenia, także spokojnie. Dobra, pisz to młoda, pisz, bo później też cię wyślę na przykład na jakiś jogging, to też ci się przyda, bo już dawno w sumie nie biegałyśmy. O matko, co za... Nie wiem, jak tu się... No, szło na górę, o. Chyba tak, tylko teraz nie znajdę kosza. O, udało się, uwaga. Tu wyrzucę? Okej. O matko, ciężko, bo nie pamiętam skrótów, wiecie, które były na dół, które na górę, które tam obniżały, podwyższały ściany. Do granic możliwości możesz poćwiczyć. Bardzo dobrze. Chłopaki śpią, później wstaną siku. O, napisała książkę, super. Ty jeszcze możesz sobie pospać, bo na razie nie mam, nie wiem kim się zająć. <laughs> Okej, gdzie idziesz? Aha, na jogging, to dobrze. Później możesz wydać. Dobrze, też fajnie wszystko. Jak tam? Dajesz radę? Dajesz radę. Dobra, słuchajcie, wyciągam wam żarełko, moi mali, moi malutcy.
Proszę bardzo. O, akurat dwie porcje, także proszę. Ja wiem, że ty pewnie będziesz usypiać przy tym jedzeniu, ale mam nadzieję, że chociaż troszkę pojesz sobie. Dobra, odłóż. Weź sobie porcję. Czy ty już wbiłeś drugi poziom? Nie wbiłeś. 98%. No ja cię nie wierzę. Dobra, jeszcze super, znaczy super, Boże, później sobie po prostu... A nie, wbił, patrzcie, och, udało się. <laughs> Słuchajcie, no ledwo. Na oparach, ale wbite. Bierz, bierz porcję, ja zabiorę talerz w takim razie. Ciach. Tutaj, proszę bardzo. Okej. Teraz wy dziewczyny. Jak się czujecie? Aha, źle się czujecie, to zapraszam na kąpiel. A ciebie, żebyś coś sobie zjadła. Proszę. Mama. Mama się słabo czuje. Gdzie idziesz? Idziesz tutaj. No dobra, to ty chodź tutaj, skorzystaj. Weź sobie porcję jedzonka i przyjdziesz oglądać telewizję tutaj. O. To będzie, myślę, ok. Dobra, i ty już, tak? Co się dzieje? Leć z nóg. O, biedulka malutka. No i już, już zjadłaś, już się możesz położyć spać. Już, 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 maluszku. Ojejku. No ja tak wiedziałam, że tak <laughs> będzie. Tak przeczuwałam. Dobra, ty też idź weź sobie coś do jedzenia. Ty jeszcze biegasz. No dobra, to poczekam, aż ona weźmie. Dobra, i teraz ty też możesz iść na górę coś wziąć do jedzenia. Dobra, ty wstałeś. To ty też możesz tu przyjść coś sobie wziąć. No wszyscy głodni, słuchajcie. Niemożliwe. <laughs> Ty już zjadłeś i czujesz się w miarę spoko. O matko, chyba burza idzie, słuchajcie, bo tak walnęło coś. Tutaj, proszę, obejmij, rozmawiaj, obejmij, rozmawiaj. Ojejku. Gdzie ten talerz? Zgubiłam go chyba? No, chyba go zgubiłam. <laughs> To nic. Dobra, młody, też możesz sobie wziąć coś do jedzonka. Proszę bardzo, resztki. A ty, mój koleżko, też możesz sobie wziąć resztki. Ale to za chwilkę może jak wstaniesz. Okej, dziewczyny. Dziewczyny już chyba po jedzeniu położą po prostu się spać. Proszę bardzo, zapraszam was. Wy się wyspaliście i co teraz? <laughs> Będziecie kontynuować tutaj. Pomóż przy projekcie. Ty też pomożesz przy projekcie. Proszę, wstań. Dobra, dzidzia śpi sobie, to dobrze, tylko towarzystwo, ale to towarzystwem się zajmiemy. Dobra, czy ty wbijesz już piąty poziom? Chyba wbijesz już. No to super. Jak wbity poziom, to możesz też się położyć spać. Dziewczyny kładą się, to dobrze. Chłopaki uczą się, to też dobrze. O, i mama też zjadła. Ale mama to musi siku zrobić, koniecznie. Siku zrobić. A gdzie niesiesz te talerze?
Dobra, to ja je zabiorę tutaj w takim razie, proszę bardzo. Oni pomagają przy projekcie, dla nikogo tak naprawdę. Znaczy, no to był projekt dziewczyn, dlatego oni tak mają interakcję pomóż przy projekcie, ale dobra. Niech jeszcze trochę poduczą się tej odpowiedzialności. Okej, no i cóż, widzimy się jutro, myślę, jakoś tak po szkole, może troszkę przed szkołą. Zobaczymy, jak tam, co się będzie działo, słuchajcie. Także zaraz wracam. Okej, słuchajcie, zaraz wszyscy wracają ze szkoły i robimy urodzinki dziewczynom i je wyprowadzimy od razu. Ja tutaj wtedy je zrobię małe cięcie, wyprowadzimy i zachodzimy w kolejną ciążę. Tylko <laughs> z kim? O matko, z kim? Nie wiem, Boże, już zapomniałam, z kim my tutaj mieliśmy kontakty. Kurczę już. O, super, poprawa ocen, super, tylko poczekajcie na chwileczkę, tylko zatrzymam i zobaczę, kogo my tu mieliśmy jeszcze na oku, bo ja już zupełnie zapomniałam przez to wszystko. Słuchajcie, Bako. Bako, o słuchajcie, Bako, tak, pamiętam. Jego to pamiętam. Z nim już mieliśmy, z Diego. Ojku, cicho, cicho. Piesek mi szczeka. Aha, czyli tutaj ogólnie już ze wszystkimi tak naprawdę mieliśmy jakieś, wiecie, kontakty. Czyli, no, czyli został nam Bako, no. Cóż. Okej, <laughs> no to muszę zapamiętać. Bako, okej. Pamiętam. Ojku, mam nadzieję, że ona nie będzie mi tu szczekać, bo ktoś tam chodzi po klatce. Co się dzieje? O matko, co tu się dzieje? Zabawa, słuchajcie. Wyjmę im coś do jedzenia. Aha, już jest gotowe, także po prostu przestawię tutaj spaghetti, proszę. Tak, ty się jak czujesz? Ty się czujesz dobrze, możesz coś sobie namalować, proszę, abstrakcyjne, niech będzie. I wszystkich zapraszam tutaj tak naprawdę do wzięcia sobie porcji i do obejrzenia kanału na przykład komediowe, niech będzie. Ciebie, moja droga, zapraszam pod prysznic. To po pierwsze, was chłopaki. Zapraszam w sumie chyba do spania. Chociaż na chwilę, niech zdrzemnijcie się, a później was wyślę do lekcji po prostu. Dziewczyny już lekcji nie odrabiają, bo dziewczyny już się za chwilkę wyprowadzają, ale nie chcę, wiecie, w tak bardzo, bardzo złym stanie ich wyprowadzać, także tak. Okej, o, nie udało mi się schować do lodówki przez ten komunikat. No nie gadaj. Nie gadaj, że zepsułaś prysznic. O, ja go już zamieniam. Dobra, no to chodź, chodź tutaj dołączysz do... O, proszę, do oglądania. Może poprawi wam się trochę zabawy. Ktoś tu do nas przyszedł, bardzo miło. Rafał, <laughs> okej. Dobra. Dziewczyny niech sobie obejrzą telewizję trochę i zjedzą i myślę, że już będziemy robić te urodzinki.
Chłopaki niech się chwilę prześpią w tym czasie. Wiecie, żeby mieli siłę chociaż na naukę. Okej, wy też możecie jeszcze chwilę pospać, także spokojnie. Dobra, dziewczyny, bo w sumie czekamy tylko na was tak naprawdę. Oglądacie telewizję, to dobrze, to dobrze. Teraz wyciągnę tutaj wam, o, proszę. Wyciągam, ciach. I dziewczyny, proszę bardzo, wypowiedz życzenie. Dobra, wyłączam już to, proszę. Nie ma oglądania. <laughs> O, super, ukończyła arcydzieło ekstra, no piękne arcydzieło, słuchaj. Znowu za 7000 ekstra. Tak, chcę sprzedać. I leć sobie na jogging. A dziewczynom już po prostu powiemy papa. Idź siku jeszcze, zanim tam siostra zdmuchnie świeczki. A siostra wyzika się po tobie, <laughs> że tak powiem. Okej, zobaczymy, jaką będzie miała cechę. Uwaga, uwaga. Raz, dwa, trzy. Uwielbia naturę. Okej, dosyć często ta cecha się trafia. A jeszcze tak dla pewności zerknę, bo wiecie, żebym się nie rozpędziła. Szóstkowa, dobrze. <laughs> O matko. Chodź. Dodaj świeczki urodzinowe i też się postarzysz. A ty idź, siusiu. Bardzo smutna. Co się stało? Pora nagła zmiana nastroju. No już cię to chyba nie dotyczy, wiesz, bo już jesteś, znaczy no nie dorosłą, ale młodą dorosłą. Dobra, dziewczyny. No szybciutko, bo już chcę was pożegnać. Szybciutko, szybciutko.
Bala.
Okej, zdmuchnij świeczki.
Be Roshna.
Mhm. Tak, dodasz świeczki i jeszcze wstawimy tort do lodówki, na pewno się jeszcze przyda. Okej, i dodaj świeczki. Raz, dwa, trzy. O, infantylna. Spoko. Ona też ma uwielbia przyrodę, fajnie. Czekaj, bo jaką ja figurkę dam? O, świeczki urodzinowe, dobrze, myślałam, że tą figurkę weselną mi się kliknęło. Dobra, dodawaj i słuchajcie. Czekajcie, to schowam w takim razie. I za chwilkę do Was wrócę. Jeszcze zajdziemy sobie w ciążę. Ok, jesteśmy. I słuchajcie, zaprosiliśmy już Bako. I teraz patrzcie, czekajcie, gdzie on idzie, gdzie on idzie, gdzie on wlazł. Dawcie puk, puk. I tutaj oczywiście romantyczny sandałowiec. I może poznaj się czy coś. I podejdźcie tutaj, rozmawiajcie razem. Bliżej, bliżej tego.
Nurse. Oh.
Kadzidełka. Ty nie siadaj. O Jezu, nie siadajcie. <laughs> Nie siadajcie, nie siadajcie, bo teraz wiecie, nie na to czas. Romantyczne, oczywiście, oczaruj.
Wabu.
Oho, super, uwaga, będą romantyczni, czy tak średnio?
Bifal Narble.
Oczaruj. Pochwal wygląd. Okej.
Uwaga, co by tu jeszcze? Flirtuj.
Ori.
Super, pojawił się pasek, to bardzo dobrze. Dobra, i teraz co by tu jeszcze? Obejmij. Ciekawe, czy się pozwoli objąć. Dobra. O, praca odrobiona, super.
Yeah.
Może, nie wiem, jakiś gadka na podryw. Nie wiem, czy to jest dobre. Chyba niezbyt pozytywne. Dobra, ty odrobiłeś lekcję, także słuchaj, prysznic. Baw się trochę i pójdziesz spać. Ty, mój drogi prysznic. Siusiu, o matko, co tu się stało? Zamień. I ty będziesz... Co ty będziesz robił? <laughs> Matko. Nie wiem, nie mamy więcej zabawek tutaj. Ty się pobawisz u dziewczyn, trudno. Dobra, i jak tam? Flirty. Chyba pierwszy pocałunek już jest.
Gelna.
Obejmij jeszcze raz. O, zgodził się na to, także fajnie. Pierwszy pocałunek. Ciach, od razu, jak możemy. Robimy to. <laughs> Super, praca odrobiona ekstra. Teraz idź robić to, o co cię prosiłam. Mam nadzieję, że wszystko wykonasz. Ty też. Dobra, gdzie on idzie, gdzie? Jak my tutaj tak strasznie romantycznie już. Uwodzicielska poza i Barbara już możemy chyba. Super, postaraj się o dziecko. Matko, no gdzie on lezie? W łazience? <laughs> Boże, a ty dopiero się wyprowadziłaś i już tu stoisz? Boże, biedna. <laughs> Tęskni, słuchajcie. Dobra, przypilnuję, żeby on się tutaj wysiusiał jeszcze. Trzeci poziom, super. Tutaj chłopaki zdobywają. Znaczy, chłopaki i tutaj ona zdobyła, także już jej ona ula, no przepraszam bardzo. <laughs> Okej, i daję jej coś do jedzonka. Bo już jest bardzo, bardzo głodna, także proszę pierożki sobie zjesz, maleńka. Maleńka. Co ty się uczyłaś układać? Dobra, to później będziesz jeszcze raz układać. I kształty. Ty, mój drogi koleżko, bawisz się, to bardzo dobrze. Ty, mój drogi koleżko, idziesz też się bawić, też bardzo dobrze. Pobawcie się jeszcze chwilę. Ty też już się robisz powoli głodny, także też bym w sumie ci tu dała do jedzenia to. O. A teraz za drugie się wziąłeś. Też za układanie. No dobra, to najpierw... Ojejku, a ja ci kliknęłam już chyba kolejne rzeczy. Ty chyba przerwiesz jedzenie przez to. Dobra, dziewczyno, już po? <laughs> Także idź sprawdź. Musimy wiedzieć, czy już. Czy możemy go pożegnać. <laughs> Okej. Ty jesz, ty jesz, to dobrze. Resztę chowam. Zuch dziewczyny. Tak, chłopaków już bym chyba położyła. Gratulacje je za dwoje, super. Zapraszam cię do łóżka już, kolego, i ciebie również. Proszę bardzo. Lekcje odrobione, to jest najważniejsze.
I teraz chwilkę tu zajmiemy się nimi, żeby oni usiedli z powrotem do, wiecie, do zabawy. A ty co robisz? Idź coś zjedz, bo to jest ważniejsze. Albo może nie, tylko po prostu coś ugotujesz. Podaj kolację. <clears throat> Co by tutaj? Co by tutaj dobrego? Pierogi z warzywami nie, kurczak pieczony, kurczak smażony. Może rybę z frytkami, no podaj, trudno. Wiem, że cały czas ją jedzą, ale po prostu lubię to danie. No nie wiem, <laughs> nie wiem, czy to jest dobre w Simsach, ale mam nadzieję, że tak, bo często je robię. Wyrzucam ciach, talerzyk i zapraszam cię, śliczna dziewczynko, tutaj, o, a później pójdziesz sobie spać, jak już się wybawisz tym wszystkim. Ty jak zjesz również, jeszcze chwilę się pobawisz, bo tam widziałam, że nie do końca jednak ci się udało. Okej, zjadaj, zjadaj. Super, układaj kształty później i przypilnujemy teraz ciebie. To wyrzucam, później cię położę spać, proszę. A teraz przypilnujemy ciebie. Aha, ty z nim gadasz. No dobra, może go wyprosimy już, słuchajcie. No dobra, niech tam se łazi w takim razie, jak tak bardzo chce. Poczęstuję się, czy... Bo jak nie, to chowam.
Shawibi.
No to trudno, twoja strata. <laughs> Okej, czyli szamasz i też kładziesz się spać. Słuchajcie, jesteśmy w kolejnej ciąży, już Sylwia i Sabina się wyprowadziły, to dobrze, <laughs> bo mamy już, słuchajcie, kolejne miejsce na kolejne dzieciaczki, także cieszę się. Jeszcze tylko chciałabym zobaczyć tutaj może na koniec, może nie każdy dotrwa do końca, ale ci cierpliwi, którzy wytrwali, o super, mogą zobaczyć ściankę, wow, ściankę naszej dumy po prostu i chwały. 2, 4, 6, 8, 10, 31 dzieci mamy, słuchajcie, ale już jesteśmy z kolejną dwójeczką na pewno w ciąży, jak nie trójeczką.
She's the
<laughs> Bardzo bym chciała trójkę dzieci, no ale jeżeli nie... O super, <laughs> dobrze, że sam się skapnąłeś. Bardzo nie pogardziłabym trójką. Jeżeli będzie trójka, to zajdziemy od razu w kolejną ciążę z jednym dzieckiem. Trudno, najwyżej, wiecie, będziemy się męczyć <laughs> z jednym, bo z dwójką jakoś tak łatwiej i sprawniej to idzie, ale w takim razie, wiecie. To już uwaga oczywiście spada, no tak, Boże, ja nie wiem, coś na tę uwagę trzeba wymyśleć, bo to po prostu <laughs> szok. No cóż, moi drodzy, i to chyba na tyle w tym odcinku. Był troszeczkę krótszy, mi się wydaje, chyba niż inne, bo niektóre mają prawie po 40 minut. <laughs> Ten chyba ma niecałe 30, także myślę, że będzie troszeczkę krótszy, ale mam nadzieję, że to nie będzie nic złego. Także słuchajcie, dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jak zwykle wysyłam Wam mnóstwo buziaczków. Cieszę się, że <laughs> jak zwykle, no cały czas to powtarzam, ale bardzo, bardzo cieszą mnie każdy komentarz, cieszą mnie Wasze odpowiedzi. Uwielbiam Wam odpisywać. Także zapraszam do komentowania. <laughs> Okej, dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Buziaczki, kochani, i pa pa.